Zawitaliśmy właśnie do pięknego Szczecina, gdzie mamy przyjemność zaprezentować najnowsze trendy w stylizacji paznokci.
Jeśli jesteś miłośniczką pięknych paznokci, śledzisz najnowsze trendy z dziedziny nail artu i kochasz produkty marki Semilac, to wydarzenie jest właśnie dla Ciebie.
Pokazy Semilac to dla nas idealna okazja, by być jeszcze bliżej naszych Semi-Girls. Podczas konkursów, które organizujemy na każdym evencie, dziewczyny zaskakują nas swoją ogromną wiedzą o produktach Semilac, za co chętnie je nagradzamy.
No, na pokazie podobał mi się bardzo, wyniosłam wiele nowych rzeczy, wiele rzeczy się też ciekawych dowiedziałam. Wydawałoby się, że to jakieś tam szczegóły, które mało wnoszą, a jednak na pewno będę je stosować.
Rewelacyjne zdobienia pani Agnieszki, naprawdę po prostu rewelacja.
Dokładnie tak.
Mistrzostwo świata. Lora, bardzo sprawna ręka i naprawdę super szybko.
No, nawet pana zobaczyć warto.
O, no to, mi, to miło. To koniecznie, koniecznie musimy to uwzględnić w naszym materiale filmowym.
Nasza propozycja na wiosna-lato jest to op art, negative space, eco art.
Nie wiem, czy wiecie, ale Semi Hardy to nasz produkt flagowy i wprowadziliśmy go jako pierwsi na rynek polski. Idealnie podbija kolory neonowe i pastelowe.
Z myślą o osobach, które nie mogą być z nami na pokazie, relacjonujemy całość na naszych social mediach, zaczynając od Snapchata, a na Facebooku kończąc.
Mam nadzieję, że zaczerpnęłyście od nas mnóstwo inspiracji. Dziękujemy, że jesteście z nami.
Zapraszamy już dziś na kolejny pokaz marki Semilac w Gdańsku i w Toruniu. Do zobaczenia!